Hej, hej, siemanko wszystkim, tu Geerkoto witam ponownie na Watcher of Realms. I miałem nie robić puli <laughs> jeszcze na razie póki, bo widzicie, że się odbudowywuję i zbieram. Ale właśnie nowy event wystartował, jak widzicie, co tydzień jest nowy event, tylko ten się różni tym od poprzednich, że od razu dali 5 kamieni, kurczę, w cholerę darmowych. I takich. <laughs> Mamy cały nowy tryb przywołań. Więc co, no trzeba, kurczę, spróbować. Oczywiście tu brakuje jednego ze zwykłych, żeby sobie chapnąć, więc zobaczymy, co z tego. No jeden legendarny, legendarny. Ostatnio coś mi średnio szło, chociaż powinienem mieć chyba Pity się odpalić niedługo, no ale dobra, zostawimy to, spróbujemy te nowe. Dobra, nie przeciągać. W ogóle zaczynamy ten event od 5 tych darmowych kamieni plus, kurczę, plus właśnie 200 tych, także jest z czego. Śmigamy pocieszkę. Dobra, jedziemy pierwszy. Pojęcia nie mam, jakie szanse są. No, <laughs> ile jest Luneria. Okej, czyli mamy łucznika czy tam walczącego z dystansu. Oczywiście bierzemy 5 tych za darmo, czemu nie? Share. Nie mam, nowa, także jest fajnie. Dobra. Gucio i 50 diamentów. Dobra, lecimy next. Continue. O, to jest jeszcze jak zwykle event przywołania, czyli teraz jedyne co przywołujemy, to przywołujemy Niro, no to wiadomo, to nie ma czym się chwalić. Czyli tylko lordów, czyli jak brakuje do nowej frakcji, Sorzus kolejny. Dobra. <laughs> No ten nie jest lordem, więc nie wiem czemu tak, ale lecimy. Dobra, i Niro po raz kolejny, to aż wezmę i na pociechę rzucimy sobie zwykłe. Dobra. No jest na pewno, no jest Lego, dobra. <laughs> Jest Lego. No to warto było. Tu na razie górny rząd badziew, czyli pójdzie na kasę. Kogo mamy? Valerię. Dobra, walka Chaotic Nightmare. Nie wiem w ogóle, co to jest. Pierwsza z tej frakcji. A human that grew up in tribe of rocks is trained to be fearsome fighter. Dobra, niestety nie mogę się pochwalić po raz drugi, żeby łyknąć 50, ale znaczenia to nie ma. Mamy Lego kolejne. <laughs> Dobra. Dawaj, dawaj. Co teraz mamy? Dobra, później będę pisał. Okej.
No i okej, więcej nie próbuję, bo już wiecie, jak z mojego doświadczenia, jak po Lego będę próbował kolejne, to mi nic z tego nie wyjdzie, więc spoko. <laughs> Do zobaczenia. 30, aha, mamy jeszcze 10, następne też dycha. Będziemy zbierać. Dobra, powodzenia w nowym evencie, trzymajcie się, hej. <laughs>